Cześć i czołem, witajcie na moim kanale, ja jestem MUNIEK i dzisiaj e, stworzymy sobie pierwszy poradnik do gry Dead by Daylight, gdzie będziemy omawiać em, build na Impossible Skill Check dla killera, jakim jest Doktor. Także zaczynając od jego umiejętności, e, pierwszą weźmiemy sobie przeciążenie, e, gdzie w momencie, w którym Survi podejmuje naprawę generatora po raz kolejny, który został uszkodzony, będzie musiał się zmierzyć z ogromnie trudnym testem umiejętności, który sprawi, że jeżeli będzie niezaliczony, to cofnie się o dodatkowe pięć procent postępu. Warto powiedzieć na wstępie, że sam, sam ten build jest oparty na zasięgu terroru, więc niepokój będzie takim must have'em tutaj, który zwiększy nam procentowo nasz zasięg terroru. Dodatkowo niepokojąca obecność, która sprawia, że ocalali w zasięgu naszego terroru mają dziesięć procent więcej szans na uaktywnienie testu umiejętności podczas naprawy lub leczenia. I te testy umiejętności mają paski sukcesu zmniejszone o pięćdziesiąt procent, słuchajcie. Czyli w ogromnym skrócie, jeżeli ktoś aktualnie naprawia generator i znajduje się w zasięgu naszego terroru, a nasz terror musi być jak największy, to ma dziesięć procent szans na to, że y, uaktywni mu się test, który będzie naprawdę, naprawdę bardzo trudny. Do tego, żeby dopełnić całości, e, jeżeli chodzi o umiejętności, będziemy mieli e, kołysankę łowczyni, e, dzięki której będą nam się mm, za każdy niezaliczony test umiejętności Survi będą nam się wbijały żetony. Przy pięciu żetonach e, całkowicie zostaną, ich skill checki będą całkowicie pozbawione e, tych sygnałów dźwiękowych, więc no będzie to już w ogóle absurdalnie trudne, żeby to ogarnąć. Na sam koniec wisienka na torcie, słuchajcie, dodatki. E, Opalowy Król, e, klasyka i notatki Cartera, które zwiększą nam zasięg terroru. E, król, z tego co kojarzę, e, sprawia, że... E, tak jest. E, jakiś czas słyszą iluzoryczny zasięg terroru, wydłuża czas trwania halucynacji. E, o, i w miejsce zniszczonych palet pojawiają się te iluzoryczne palety. Ostatnią e, z rzeczy, jaką chcemy wziąć, to jest dar. E, dar w zasadzie tylko i wyłącznie e, chodzi o mapę. I najfajniej by było, żeby był to Instytut Pamięci. E, mapa e, najlepiej zamknięta, mała, z takimi ciasnymi przestrzeniami. Słuchajcie, bardzo istotne jest używanie w odpowiedni sposób jego zdolności. W zasadzie to umiejętności specjalnej.
Czyli terapii szokowej i wybuchu statycznego. Słuchajcie, przejdziemy sobie teraz e, może e, do gameplayu, także i teraz może tak krótko słowem wstępu, mm, dlaczego takie dodatki i dlaczego taki offering? E, to nie jest e, dosłownie must have, ale jeżeli chcemy sobie mm, jak gdyby ułatwić sprawę jeszcze bardziej, e, żeby uzyskać jak największą przewagę nad przeciwnikami, e, dlaczego nie? Dlaczego nie wykorzystywać e, przewagi, jaką daje nam gra, prawda? Słuchajcie, zaraz rozpocznie się mecz. E, zobaczymy, e, czy mi się uda zaprezentować wam, jak to e, powinno wyglądać dosłownie w praktyce. E, mamy e, Memorial Institute. Fajna mapa, świetna mapa na doktora. I teraz tak. E, mamy wybuch statyczny. Wybuchem statycznym e, odkrywamy sobie mapę, dosłownie. Sprawdzamy, z, z której części mapy znajdują się survi. Złapało ich dwóch. Wiemy już, gdzie są. Pierwszy wpadł dosłownie w moje objęcia. Słuchajcie, e, kolejnego już mamy. E, nie spamujemy terapii szokowej. Używamy jej tylko i wyłącznie dlatego, żeby wbić im ten poziom szaleństwa. Już na taki, e, powiedzmy, dwójeczka już jest całkiem... Koleżka dał się złapać. E, całkiem szybko poszło, nie? E, dosłownie... Dosłownie początek. E, wywi- wywigluje mi się chyba. Ja coś tak czuję. Nie, udało mi się. E, poszedł już skill check. E, albo skok przez drzwi. Generator zrobiony, ładnie. E, lecimy po nich, słuchajcie. Już widzę, że będzie, gościu będzie ściągany z haka. E, nie będę go tunelował. Postaram się. Mhm. Ładnie, ładnie. Bardzo ładnie. Kolega uratował. E, dlaczego używam terapii szokowej w momencie, w którym e, gościu chce przeskoczyć przez paletę? Ponieważ przerywam mu animację. To jest, dlatego doktor jest trudnym do opanowania killerem, ponieważ e, tą zdolnością przerywa się animację skakania przez paletę. Gościu przez chwilę łapie się za głowę, w tym momencie dobiegasz do niego i robisz mu kuku. Dosłownie.
E, spaprali już dwa skill checki. <clears throat> Jak widać na naszej e, kołysance, odkrywamy teren, słuchajcie. Najprawdopodobniej będą tam. Tak czułem. Uwolnili gościa z haka. Tam jest ich dwóch. E, będą raszować generatory bankowo. E, wiedzą już, z kim mają do czynienia. Granie z doktorem nie jest łatwe. Absolutnie. Niech palą palety. To będzie bardzo mocno na ich niekorzyść. Kolega się zaplątał. E, słuchajcie, nie jest łatwo grać z tym doktorem. E, zresztą jak widać, ja już troszeczkę mocniej znam te mapy wszystkie. E, I wiem, czego mniej więcej, gdzie mogę się spodziewać. Tam się pojawiła iluzja, to znaczy, że oni gdzieś tutaj są. Już tak swoją drogą e, obserwując mapę, widzicie? Jest boon. Kolega nie zdążył się wyleczyć. Wbi- wbijemy terapię szokową, zobaczymy szybko, gdzie są. Zostali złapani. E, cały czas sukcesywnie dobijamy tę terapię szokową, żeby wszyscy mieli już te e, ostre halucynacje. Żeby widzieli iluzoryczne palety. E, Okej, właśnie, żeby zaczynali krzyczeć e, bez powodu. Jest boon leczący, słyszę go. Psujemy sukcesywnie. E, trzeci e, token nabity. Kolega sam wpada mi w, w ręce, nie? Dosłownie. Kolejny. Skupimy się może na nim. Kontynuujemy pościg. Bardzo dobrze. E, użyjemy sobie terapii szokowej, żeby zobaczyć, gdzie pobiegli. Dobrze, tam jest dwóch. Odkrywanie mapy, dosłownie. Kolega już ma e, ostre e, halucynacje, już widzi czerwoną poświatę, cały czas słyszy ten terror. Ja teraz spróbuję ograć go tą sztuczką. Dosłownie. E, zrobiłem to troszeczkę za późno, dlatego że udało mu się przeskoczyć przez tę paletę. Mm. Tutaj gdzieś był haczyk. No właśnie.
Koledzy zrobili jeden generator. E, wisieli już po kilka razy. Szukamy dalej. Tu się pojawiła iluzja. Bardzo możliwe, że ktoś tu jest. Mówiłem? Mówiłem, gościu chciał się uleczyć, postawić buna. E, leczący totem. Niestety nie udało mu się to. Dobra, zdjęli gościa z haka. W porządku. Ja sobie tutaj przejdę, powieszę gościa na haku, rozwalę te dwie palety, żeby sobie naklepać jeszcze punktów. Tu już kolega jest drugi raz na haku. Odkryjemy sobie, gdzie oni są. Cały czas presja, presja na mapę. Nie ma ich, nie ma ich blisko. E, te palety staną się iluzoryczne dla nich, czyli będą myśleli, że te palety leżą. E, ja będę widział, że one są fejkowe, tak jak tutaj, będą się podświetlały na biało. No jest e, strasznie, strasznie ciężko jest ugrać, bo oni cały czas słyszą e, terror, cały czas widzą, że ja niby za nimi biegam. O, decisive. E, spaprali pięć testów. Jak widać, hmm, latarka. No dobrze, w porządku, kolego, w porządku. W porządku. Nie ma sprawy. E... Aj. Dobrze. Gościu bierze hity. Bardzo ładnie. Eee... Dobrze, bardzo dobrze. Terapia szokowa, odsłonimy sobie, gdzie są. Nie będziemy tunelować, chcemy być fair. Chyba że akurat natrafię na tego gościa. Cały czas się psują skill checki. Oj, niedobrze. Oj, niedobrze. Mają już max wbitych żetonów, także nie będą już mieli w ogóle powiadomień głosowych. Mhm. Kolega sam na mnie wchodzi. On... E, mam tak ogromny zasięg terroru, że oni, e, oni głupieją. Nie wiedzą na dobrą sprawę, z której strony ja przybiegnę. E, do tego cały czas słyszą... Ja słyszę, że gościu jest za mną, więc to... Nie wiem. Nie wiem, czy ta wymiana była coś warta. Raczej niekoniecznie. Tu Decisive wchodzi w grę, nie wchodzi. Kolega jest e, windą do nieba, że tak powiem. Odkrywamy mapę, słuchajcie. E, dwóch z tamtej strony, ja sobie zostawię tego kolegę. A on już jest dość daleko ode mnie. Spróbuję, tam się pojawiła iluzja, czyli najprawdopodobniej gościu tam się właśnie znajduje. Um, tu jest moja, e, mój heksik. E, Mhm. Gdzie ten kolega jest? Ten kolega jest na górze. On się próbuje, będzie się próbował uleczyć lub coś w tym stylu, ale... Ale oni już się nie mają czym leczyć, bo ja chyba zabiłem gościa, który miał e, ten perk. O, cześć. Na skróty, na skróty, słuchajcie. O, to jest jeszcze położona paleta. Słuchajcie, presja niesamowita, e, presja, jaką wrzucamy na mapę. Tak wygląda granie doktorem. E, oczywiście e, na, na tym buildzie, nie? Oj, chyba go nie doniosę. Nie, jednak go doniosę. Jedna, jednak ten hak jest bliżej niż myślałem. Robią, patrzcie, jak skill checki nie wchodzą. E, rzucamy terapię szokową. Oczywiście jest tam koleżka. Lecimy już na pełnej w jego stronę. Ucieka. Pojawiła się iluzja, czyli biegnie w tę stronę. Podstawą jest nauka czytania mapy, tego co się dzieje na mapie. O, właśnie, właśnie nas mija. Proszę. Właśnie mamy go przed sobą. Palą palety wszystkie. Ja jestem bardziej zainteresowany nim, nią. Dos. Dobra, to jest raz. Dwóch rannych. Spróbuję. Spróbuję go dogonić. Dobra, dałem radę. Ja mu nie odpuszczę, nie, nie, nie. Mam nadzieję, że nie widział mojego totemu. Teraz tylko tak, gdzie jest hak? Najbliższy. Najbliższy hak jest tutaj. Bardzo ładnie. Kolega wisi już drugi raz. I odkrywamy. Nie musimy odkrywać. Mamy tutaj kolegę. Kolega myśli, że, że damy się złapać na paletę. A, nie zrobił tego. E, absolutnie nie straszna mi latarka. Rzucę sobie terapię szokową, żebym wiedział, w którą stronę pobiegł. Tą. Bardzo dobrze.
No cóż. E, nie... To jest to. E, Decisive. Mhm, dobrze. E, spalony Decisive. E, próbował się wydostać. E, próbował się wydostać, e, wyszarpnąć z e, tego stanu Madnessa. O, cóż, nie ma palet. O, jaka szkoda. Dobra, kończymy zabawę. Tutaj już e, raczej nic go nie uratuje. Mówię raczej, bo jeszcze pewnie będzie ktoś przyczajony z latarką, próbował go e, uwolnić. Nie, jednak nie. Cały czas palą skill checki, słuchajcie. E, znaleźli chyba mój totem i będą próbowali pewnie grać tak, że żeby się chować. Dobra, jest ich dwóch. Znajdują się tutaj. Jest, mam go. Gdzie jesteś? Już nawet nie próbują robić tych generatorów, zauważcie, oni po prostu będą uciekać. A jednak, jednak coś tam próbują. Często gęsto się lubią tutaj chować. Teraz będą się chyba musieli szybciutko rozdzielić, żeby próbować zrobić te generatory. Aha, kolega się zbugował. Dobra, odsłaniamy teren. Wiedziałem. To było, było bardzo, bardzo do przewidzenia. Koleżka ucieka. Schował się gdzieś. Nie. Hm. Będą próbowali swoich sił teraz z tymi generatorami. Ej, to powiem wam, że niewykluczone, że im się uda e, zrobić jeszcze ich e, kilka. Zaraz się przekonamy. Rozdzielili się. Mhm.
Jedziemy. Zobaczymy, gdzie koleżanka pobiegła. Jest tam. Druga pewnie robi ten generator, który zaczęła. Gdzie on pobiegł teraz? Góra? Nie. Tutaj. Tutaj. Cały czas gonimy. Gonimy, słuchajcie. Jest, mamy ją. Znaczy, spróbujemy. Już e, skill check e, nie wszedł. O, zamotałem się. Niedobrze. Niedobrze, koleżka będzie mnie zwodził. Koleżka będzie mnie zwodził do momentu, w którym ten drugi nie zrobi generatora. E, postaram się go złapać, powiesić na haku. Aż wpadniemy w pościg, będzie nam łatwiej, będziemy biec szybciej. Dobra, mamy to. Akurat pod haczykiem. To jest już jego chyba drugi raz, także to jest dla niego koniec. Dokładnie. E, szybciutko odkrywamy e, wybuchem statycznym, gdzie znajduje się ten gościu. Nie musimy. E, gramy na hacza. E, w-, spróbujemy znaleźć hacz. E, żeby pokrzyżować, e, ucieczkę ostatniemu surwi. Jest. Uciekł. Znalazł pierwszy, także brawo. Brawo, ja go usłyszałem, on go znalazł, słuchajcie. E, to był doktor na Impossible Skill Check. E, jeżeli wam się podobało, słuchajcie, łapeczka w górę, klepnijcie przycisk subskrypcja, e, do tego wciśnijcie dzwoneczek, e, żeby być na bieżąco i dostawać powiadomienia, e, związane z moim kanałem, z tym, co się dzieje. To był mój pierwszy poradnik, także, e, słuchajcie, zobaczymy sobie jeszcze, jak tam statystyki. trzydzieści jeden tysięcy, sądzę, że całkiem spoko. Good game, panowie. E, bardzo ładnie, e, szybciutko odnalazł. E, no i myślę, że ranga całkiem spoko, od razu, e, dwa do przodu, prawie wszystko na maksa, także słuchajcie, wydaje mi się, że fan był przeogromny, bynajmniej dla mnie, także wszystkiego dobrego, do zobaczonka, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.